Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i zapraszam Was na kolejną natchnioną recenzję. Tym razem będziemy mówić o Klarze i słońce autorstwa Kazuo Ishiguro. Moi drodzy, mimo że upłynęło już troszeczkę czasu od e, momentu, w którym skończyłam przewracać kartki tej powieści, no muszę przyznać, że jakby mój podziw dla twórczości noblisty Kazuo Ishiguro no nie zmalał od tego czasu. Jest to książka naprawdę dosyć wyjątkowa. E, taka na pewno nietuzinkowa, powiedziałabym, ponieważ ciężko jest się spotkać z fabułami podobnymi do tych używanych właśnie przez Kazuo Ishiguro w innych powieściach. Ma on wypracowany swój indywidualny styl e, i na pewno wyróżnia się na tle innej literatury pięknej, jaką można w księgarniach dostać. E, na początek więc kilka słów o fabule Klary i Słońce. Um, tytułowa bohaterka tej powieści, czyli Klara, jest sztuczną towarzyszką, sztuczną przyjaciółką, um, czyli swego rodzaju robotem, który ma um, pomóc nastolatkom w wchodzeniu w dorosłość. Akcja tej powieści zaczyna się właśnie w sklepie, w którym można tego rodzaju sztucznego przyjaciela kupić. No muszę przyznać, że jest to dosyć futurystyczny koncept. E, tak jeszcze mm, gwoli przypomnienia to powiem, że jakby e, powieści Kazuo Ishiguro zazwyczaj są osadzone w świecie, który e, nie zna e, internetu, nie w najnowocześniejszych czasach powiedzmy, e, raczej jest to gdzieś tam dwudziesty wiek zazwyczaj, natomiast jego wizje są właśnie bardzo futurystyczne. Mamy tutaj do czynienia z analizą, propozycją i takimi też rozważaniami na temat tego, dokąd nasz świat zmierza i jak bardzo różnego rodzaju technologia może wpłynąć etycznie na nasz świat i jakby z jakimi problemami czy też decyzjami będziemy się mierzyć prawdopodobnie w przyszłości. W tej konkretnej powieści Kazuo Ishiguro wziął sobie na tapet właśnie um, temat e, naszego odsuwania się od siebie, naszego dystansowania się jako społeczeństwo od siebie. Um, I on jakby tutaj zapowiada czasy, w których będziemy mieć do czynienia z taką, powiedzmy, falą samotności, szczególnie wśród młodych ludzi, którzy nie pamiętają e, czasów sprzed e, właśnie rozwoju tego technologicznego. Um, I jakby też sztuczni przyjaciele mają być odpowiedzią na tego rodzaju problemy. Klara zostaje zakupiona przez pewną rodzinę i ma towarzyszyć Josie um, w zasadzie w tym, żeby odnalazła się w tym nowym świecie i zanim e, będzie gotowa pójść na uniwersytet, e, no to towarzyszyć jej na co dzień i pomóc jej w tych wszystkich problemach, które w tamtym świecie istnieją. Niemniej jednak Josie ma duże problemy zdrowotne związane z pewną procedurą, które każde dziecko, które ma mieć przyszłość w tym świecie przechodzi. Um, nie ma wyjaśnione w książce dokładnie, na czym to polega. Wiemy jednak, że tym różnią się właśnie mm, nastolatkowie tego nowego świata od tych, powiedzmy, od nas, że właśnie przechodzą jakąś swego rodzaju procedurę w momencie, kiedy są dziećmi, żeby tam lepiej funkcjonować. Generalnie w tym świecie uznawane jest, że człowiek to nie jest istota w żadnym wypadku wyjątkowa i że właśnie jesteśmy w stanie może nie powtórzyć nawet, albo skopiować to, co jest w nas i jakby wyprodukować robota na, na, naszą, na nasze podobieństwo. Że jednak to człowieczeństwo to nie jest tak skomplikowany koncept, jak mógłby się wydawać. No i właśnie tutaj fabuła zmierza przy okazji tłumaczenia relacji pomiędzy właśnie tym sztucznym, tą sztuczną przyjaciółką, a zwykłymi ludźmi występującymi w tej opowieści. Ono tutaj zmierza właśnie w stronę takich dylematów etycznych, jakie możemy mieć w związku z rozwojem technologii i tego, co no w przyszłości tak naprawdę być może nas czeka, bo kto wie, czy rzeczywiście w pewnym momencie nie będziemy mieć um, robotyzacji na, na takim poziomie, jak tutaj um, się znajduje. I teraz warto by wytłumaczyć, dlaczego w ogóle w, mm, w tytule znajduje się to słońce. Słońce jest ważne dla Klary um, z dwóch powodów. Po pierwsze, wydaje się, że jest ona po prostu zasilana, na, e, zasilana słonecznie, e, więc jakby w momencie potrzebuje tego słońca, żeby prawidłowo funkcjonować. E, natomiast e, też traktuje słońce jako, powiedziałabym, nawet postać taką religijną.
Jako takie bóstwo swoje, wyższą siłę. I tego rodzaju elementy również pojawiają się w tej powieści, czyli mamy również do czynienia z, nie chciałabym powiedzieć z jakimiś innymi wierzeniami, bo, bo jednak no, to są spostrzeżenia robota. Niemniej jednak mamy tutaj właśnie też takie konflikty na tle um, wiary w naturę i tak dalej. I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o fabułę tej książki, to z grubsza jest to tyle. Ta książka z pewnością wygląda na dużą na kamerze i rzeczywiście w rzeczywistości jest dosyć spora, natomiast ma bardzo gruby papier, a powieść ta jest skreślona na trzystu siedmiu stronach, z tego co pamiętam, także jest naprawdę stosunkowo krótka. I um, na tych um, trzystu stronach no jest zawarty naprawdę mm, cały szereg różnego rodzaju emocji oraz takich dylematów etyczno-społecznych, z którymi, o których nawet na co dzień mi się wydaje nie myślimy. E, jakby wydaje mi się, że to też coraz częściej się pojawia właśnie, e, gdzie jakby położyć granice etyczne wobec tych nowych technologii, które jakby pojawiają się coraz częściej, mam wrażenie, niż tego rodzaju rozmowy. Um, Jest to na pewno zupełnie coś innego, jeżeli chodzi o literaturę piękną, bo jest to taki, jest to taka analiza społeczna połączona z prostymi ludzkimi dylematami i taką naprawdę, powiedziałabym, mm, ciężką, a zarazem em, nawet śliczną, bym powiedziała, historią rodzinną właśnie tej rodziny Josie, więc no naprawdę można znaleźć tu coś ciekawego dla siebie. Tutaj żadne słowo nie jest zmarnowane, nic nie jest nam pokazane tylko po to, żeby wypełnić, żeby wypełnić te strony i żeby powieść była dłuższa. Rzeczywiście każda scena, każdy rozdział ma później odbicie dalej w fabule i um, każda, że tak powiem, obserwacja głównej narratorki, którą jest właśnie Klara, no ma tutaj znaczenie. Świat ten w porównaniu z innymi powieściami Kazuo Ishiguro ma jednak swoje limity, głównie z tego względu, że jest właśnie on pokazany z perspektywy tej sztucznej przyjaciółki Klary, która mm, no sama nie ma takiego pełnego obrazu. E, ona też jakby tłumaczy sama, że Są już bardziej zaawansowane roboty, że ona nie jest w pełni, nie jest w stanie w pełni zrozumieć naszego świata i w ten sposób też jakby no zostaje on nam przedstawiony, czyli właśnie troszeczkę zupełnie inna perspektywa niż taka tradycyjna, ludzka, powiedziałabym. To też jest ciekawe. Co mogłabym powiedzieć? Um, nie do końca mnie zachwyciło w tej książce, to to, że rzeczywiście w ostatniej, powiedzmy w ostatnich trzydziestu procentach powieści jest ona stosunkowo łatwa do przewidzenia, co się wydarzy. Nie chcę powiedzieć w żadnym wypadku, że zakończenie jest jakieś niesatysfakcjonujące albo źle napisane, bo na pewno nie. Natomiast to nie jest książka, która, której jakby najważniejszą cechą jest zaskoczenie. Kiedy już znamy mniej więcej ten świat i fabuła skupia się bardziej na losach bohaterów zamiast tłumaczeniu tego wszystkiego, no to, że tak powiem, schodzimy na takie tory bardziej tradycyjne, jeżeli chodzi o powieści. I już jako powiedzmy doświadczona czytelniczka, no, czytelniczka, no to tam sobie całkiem nieźle radzę z tym, co może lub nie może się wydarzyć. Jak łatwo można się domyślić, Kazuo Ishiguro to jest um, no naprawdę powiedziałabym marka sama w sobie. Um, jest to autor co najmniej intrygujący. W jego powieści naprawdę, um, mam wrażenie, poruszają bardzo ważne tematy w bardzo delikatny i ciekawy sposób. Dlatego ja jakby jego książki, w tym właśnie Klara i Słońce, czytam z dosyć dużym zainteresowaniem. Nie powiedziałabym, że Klara i Słońce to jest najlepsza książka, którą przeczytałam. Niemniej jednak jest to książka na bardzo wysokim poziomie literackim. Mamy tutaj do czynienia z bardzo dobrym stylem, z ciekawymi metaforami, z przemyślaną fabułą, z scenami, które zawsze mają sens. I rzeczywiście osoba czytająca tę powieść, no ciężko by było być niezadowolonym, chyba że po prostu nam się ten świat stworzony przez Kazuo Ishiguro nie spodoba. Ale poza tym, z takich aspektów technicznych, no to naprawdę nie ma tutaj czego zarzucić. Książka w tą, którą ja posiadam, jest naprawdę bardzo dobrze wydana, ponieważ mam nadzieję, że to będzie widać. Ogromna czcionka.
Więc naprawdę czytało mi się to bardzo przyjemnie. Okładka też mi się podoba, bez szału, szczerze mówiąc, jest ok. Natomiast mi coraz bardziej ostatnio zaczynają, nie wiem, czy wy też tak macie, zaczynają przeszkadzać te książki z obwolutą, bo po prostu mam wrażenie, że za każdym razem jak chwytam książkę, to się bardziej boję o to, czy, czy coś się z nią stanie, niż, niż żeby się skupiać na tym, żeby te kartki dalej przewracać. Ale to już jest taka zupełnie, że tak powiem, niezwiązana bezpośrednio z tą książką uwaga. Ja mam nadzieję czytać więcej Kazuo Ishiguro. To jest dopiero druga książka, którą przeczytałam. Na pewno Okruchy życia chciałabym jeszcze przeczytać w najbliższym czasie. Chociaż ja tak mówię, a mam tyle książek, które chciałabym przeczytać, więc co to jest najbliższy czas, to jest osobny temat, że tak powiem. Jest to na pewno literatura warta uwagi, jeżeli chcecie przeczytać coś innego, coś bardziej wymagającego, jeżeli chodzi o refleksję. Natomiast styl tutaj jest bardzo przystępny, więc jeżeli szukacie literatury poważnej, bo nobliści zazwyczaj są, to, są tak traktowani, to wydaje mi się, że Kazuo Ishiguro jest autorem, który jest dosyć przystępny w tej kategorii i naprawdę ja książkę oceniam bardzo pozytywnie, cieszę się, że ją przeczytałam. Kilka refleksji dotyczących świata i pytania Quo Vadis miałam również, więc no, książka, która zmusza do myślenia, zawsze jest, wydaje mi się, trafnym wyborem. I co? Czy wy czytacie Kazuo Ishiguro? Um, czy polecacie mi jakieś inne książki tego autora? Chcielibyście może zobaczyć recenzję? Czy znacie powieści, które są być może w podobnym stylu, a których ja jeszcze e, przynajmniej e, w swoim dorobku czytelniczym nie odkryłam? E, na pewno byłabym zainteresowana takimi pozycjami. I co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!